Kieruj się strzałkami do przejścia na poziomie bramek biletowych.
Nie mam dla ciebie wielkich słów, bardzo mądrych, ale na pewno prawdziwe. Chcę ci powiedzieć, że miłość istnieje, żebyś nie rezygnował z miłości. Nie daj sobie odebrać miłości. E, nagrywam to w takich warunkach mało sprzyjających, ale chyba głównie dlatego, że już któryś raz próbuję nagrać ten filmik. I tak pomyślałem, że nie ma takiego miejsca, nie ma takich przeszkód, żeby nie mówić o miłości, żeby o niej nie myśleć, nie pamiętać. Nagrywam to, żebyś nie uległ żadnej presji, presji zewnętrznej czy wewnętrznej. Czasami warunki zewnętrzne powodują, że czujemy się przygnieceni, załamani. Właśnie to, co na zewnątrz, potrafi nas bardzo dołować, ograniczać. Ale miłość istnieje. Nie daj sobie tego wyr- wydrzeć, wyrwać. Zwłaszcza jeżeli ktoś może jest wokół ciebie, kto podważa to, że Bóg istnieje, że miłość istnieje, Bożą miłość wobec ciebie. Czasami jakieś problemy w pracy czy choroba. Wiele takich sytuacji. Ale Bóg istnieje, miłość istnieje. Nikomu nic nie musisz udowadniać. Trzymaj się tego. Nie daj sobie tego wydrzeć. Czasami nasze myśli, sytuacja wydaje się tak beznadziejna, że, że po prostu tracimy już nadzieję. Ale zachęcam cię, rozejrzyj się, bo może wokół ciebie ktoś jest, kto potrzebuje twojego wsparcia, twojej modlitwy, twojego pocieszenia. Chcemy być kochani, ale często jest tak, że dopiero kiedy zaczynamy okazywać miłość innym, tym, którzy potrzebują, tym, którzy są blisko, którzy może nawet w jakiś sposób niewyartykułowany cierpią, to wtedy, kiedy zaczynasz pomagać innym, dostrzegasz ich ból, przychodzi Pan Bóg i dotyka naszych serc. Miłość istnieje i miłość jest tą siłą, która daje nam zdrowie, daje nam siłę, daje nam chęć w ogóle do życia. W opisie filmu zamieszczam link do świadectwa pewnego księdza, który właśnie opowiada o tej miłości, o tym, jak wytrwała modlitwa może zmienić czyjeś życie. On podzielił się tą modlitwą z miłości, z takiej chęci towarzyszenia słabszym od siebie. Więc tam, gdzie jesteś dzisiaj, pomyśl o miłości, a na cały dzień i noc niech